Na serwerze serwer, IP serwera i nazwa serwera będzie podana w opisie. To jest pierwszy odcinek z tego serwera. Będę nagrywał serwera tego albo też innych. Dobra, zaczynamy. Miałem dzisiaj lagi. To już nie przez mojego chyba kompa. Chyba, znaczy przez mojego neta, to jak coś tam robią. Mówiłem w moim odcinku z serii Ender, że pokażę wam o Jezu, jakie lagi. Jak widać, jestem pierwszy. Tak, że pokażę wam, na czym polega radar. O Jezu, jakie lagi. Nie, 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 nie lacz. Na czym polega radar? Jak widać, mamy chwileczkę, mamy radar. Jak widzicie, są pokazani na radarze, o, już taka ludzie, no, ludzie są pokazani na radarze. Są świnie pokazane, skrzynie, tak jak w innym. I miałem wam pokazać, na czym polega ta funkcja, czyli dobrych i złych kolesi. Dodawanie dobrych i złych kolesi. Oj, oj, oj. Coś nie to. To było chyba to, tak. Na przykład tam był koleś LOL. Powinno, o, widzicie? Wyskoczyło na dole. L, O. Jest taki koleś, ale jest też LOL. Możemy albo do dobrych, albo do złych dodać. Ja na razie go dodam do dobrych. Jak widać, dodałem go do dobrych. Wyskoczył mi na dole po lewej stronie komunikat L, I, no nie jestem dobry aż tak z angielskiego, ale A, A, dobra. Sami sobie to przeczytajcie, bo ja sobie złamię język. Tak. I dodałem go i teraz na radarze widzicie taką twarz z zielonym jakby hełmem. To jest przyjaciel niby. To nie jest wróg, tylko przyjaciel. A teraz wam zademonstruję na przykład wroga. Ale też muszę wziąć... Nie, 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 to jest zaznaczenie checkpointa, to nie, ustawienia. Pogubiłem się teraz. Nie, to jest wyłączenie radaru.
Dobra, nieważne. Tak, i teraz dodam go do złych. LOL. Removing i znowu LOL i do złych. Gotowe. Jak widać, znowu na górze pojawiła nam się ta, znaczy jest ta twarz, on jest tu. Sorry. To przez te lagi. To będzie kiepski odcinek. Tak, pojawił mu się na głowie czerwony hełm. To znaczy, że jest wrogiem. Dobra. Oznaczmy go, bo to ani nie jest przyjaciel, ani wróg. Może kiedyś będziemy przyjaciółmi, może nie. Dobra. No, krzywą głowę miał. Klikamy tu i wpisujemy znowu jego nick, lol i remove coś tam. Gotowe. Dobra. A właśnie, powiem coś o ilości nagrywania odcinków. Odcinki będą 10-minutowe. Więcej już nie będę nagrywał, bo jak odcinek Ender musiał być podzielony na kilka, na 3 odcinki, jeden odcinek na 3 odcinki. Taki duży był ten odcinek. Trwał chyba z 20, chyba 1 minut, czy to więcej, nawet nie pamiętam teraz. Tak, Mob Arena. Żeby dołączyć do gry, wpisz coś tam ale nie zasłonił nam, o, się przykladował coś. Żeby opuścić grę, wpisz. Dobra. Nie potrzebujesz swojego. Dobra. Tak. Dobra, nie będę pisał. Dobra. Tak. Można tu założyć gildię. Można założyć gildię. Kuboida. Kuboida i coś tam jeszcze, coś do nas pisze. No. Na pewno teraz, bo na pewno teraz, jak wpiszę to, będzie każdy, o, nagrywa, nagrywa, pokaż.
Pokażę się przed <clears throat> filmem i będzie super. Tak. Jakiś piasek. Dobra. Idziemy. Idziemy, tak. Spawn tam jest, sobie przeczytacie najwyżej. Najwyżej sobie przeczytacie regulamin. Później wchodzicie do teleportu i to jest niby jakbyście popłynęli tutaj tym statkiem. Znowu wy jesteście, teleportujecie się na ten statek, wychodzicie z niego i tam macie coś napisane. Tutaj są darmowe itemy. Zbierzmy darmowe itemy, bo ja już je wcześniej straciłem, bo jakaś gildia mnie zaatakowała. Co do założenia gildii, też o tym nie myślę. Chyba nie będę zakładał, może dołączę do jakiejś istniejącej, bo nie chcę mi się. Tak. Tak. Tu mamy skrzynki, możemy je otworzyć, tylko jest jakiś mały lag. Dobra. Możemy je otworzyć i zabrać całą jego zawartość. O tu. Ten admin też nagrywam, ma swój kanał na YouTube. I on też nagrywa tam jakieś poradniki z serwera. Tak, załóżmy sobie rzeczy. Dobra, dziwne. Sklonował mi się item. Nie wiem dlaczego, ale spoko. Tak, jak widać mam miecz i mam... O, właśnie. Jeszcze miałem powiedzieć o pelerynkach. Jest to właśnie ten mod, który umożliwia nam, żeby inni gracze, jak mają ten mod, widzieli tą pelerynkę i my, żebyśmy widzieli ich pelerynkę. O, tak, ale nie wiem, czy gracze, którzy nie posiadają tego moda, widzą naszą pelerynkę. Tak czy inaczej, nie wiem. Dobra, czas zacząć gdzieś się <clears throat> osiedlić. Ale tu musimy długą drogę. Ja tam był też coś tam napisane w tym. Trzeba długą drogę przebyć. Jak widać, to jest też jakaś arena PvP. A tutaj jest pokój wymian numer 1, pokój wymian numer 2 i 3. Dobra, to jest jakieś drzewo.
Właśnie, tam, jak widać, mam zaznaczony klan z hubu. Ten klan właśnie mnie zaatakował i pozbierał te wszystkie śmieci. Widać, że są bardzo biedni. Ale mają diamentowe EQ, ale co z tego. Dobra. Idziemy znaleźć jakieś miejsce, w którym możemy się osiedlić. A nie wiem, jak ten odcinek może będzie trochę dłużej trwał i go jak najwyżej to go podzielę na dwie części, bo to też będzie odcinek trochę omawiający, tak jak tamten. Więc tak, tutaj jest coś takiego dziwnego zrobionego, tu wiszący dom, tu też jakiś dom, tu ktoś pułapkę próbował zrobić, ale mu nie wyszło. Lawy ma pod domem, tu jeszcze dom, ale tu jeszcze nie mogę budować. Jak widzicie, taki niebieski, no nie wiem czy to niebieski, jakiś taki jasny niebieski. No to jest niebieski. Dzisiaj walę głupotę, no to taki napis, to znaczy, że jest tam założony kuboid, czyli no, coś mi wbiło w się. Ile jest? Tak, to jest kuboid założony, gildia założyła kuboid, a inaczej mówiąc to jest claim. Nie wiem dlaczego tutaj się mówi na to kuboid, ale gdzie indziej to jest claim. To jest mod claim, mod do gildii. Dobra. Zobaczę sobie, ile nagrywam. Już 11 minut i coś tam sekund. Więc trochę dłuższy będzie. Może <clears throat> będę nagrywał 13, 14 teraz minut, a resztę później. Oj, laga mamy, przeciągajemy. Tak. Dlaczego on nie chce się nakarmić? Dobra, nie wiem dlaczego ten lag jest, ale spoko. Nasz drewniany miecz, który nas uchroni od wszystkiego. Ale tu jeszcze nie mogę niszczyć. No kurde. <laughs> Coś się skarży.
Dobra. O! Przyszedł ten, nie wiem jak to powiedzieć, szef klanu. Gdzie się, on się nazywa, właśnie teraz się wygował, Kacper 0 coś tam. I on jest szefem, chyba to jest ten, albo mi się pomyliły niki, też klanu z hubu. Tak, i jeszcze jest nam, przed nami jest jeszcze dużo metrów. O, znowu wszedł. Tak, pójdźmy w stronę właśnie tego klanu i trochę jeszcze dalej, może za nim. I jak chcecie, to wbijajcie na ten serwer. Ja tam też będę grał. Oj, nie bójcie się, że wystawiłem was do wiatru, że już tu nie będę grał, tylko zrobiłem taki krótki film. Nie, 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 bo ja tu gram. Ostatnio też nie miałem neta przez jeden dzień i pół dnia. No, dzisiaj go dopiero go włączyli mi. I postanowiłem nagrać właśnie film z tego serwera. No i znowu lag. Znowu go nie ma. No jak widać, niektórzy mają mały zasięg, niektórzy ogromny. Jak widać, to ja chyba mam ogromny zasięg, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, niech film się nagrywa 15 minut. Ja patrzę ciągle na czas. O, craft. Czy możemy go ukraść? Będziemy złodziejami? A to przecież już mam jeden craft. Dobra, mam dwa. O. Tak, mobów jest tu mało. Jak widać, czym dalej od spawnu, tym mniej mobów. Tak, popłyńmy na tamten brzeg. Najwyżej, jak skończę odcinek, to spróbuję jeszcze dojść w to wymarzone miejsce, żebyście mnie później nie śledzili, nie wiedzieli, gdzie to może być. Właśnie nie chcę, żebyście mnie tam znaleźli. Chcę to, żeby było moje miejsce i to, żeby zostało moje. Dobra. Więc ja teraz będę idąc się z wami <clears throat> żegnał.
Tak, to był <clears throat> mój pierwszy odcinek z tego, jak to opisać, z tego typu filmów, a więc skacząc w wodzie, żegnam się z wami, więc jak coś komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, do zobaczenia w następnych odcinkach.